Wspólnym imieniu na konferencji prasowej w Nowym Tomyślu, jednym z ważniejszych miejsc, z takich kluczowych miejsc okręgu wyborczego numer trzydzieści osiem, na konferencji prasowej inaugurującej kampanię wyborczą, parlamentarną kampanię wyborczą Polskiego Stronnictwa Ludowego w tymże okręgu, okręgu bardzo dużym, obejmującym jedenaście powiatów, sporą przestrzeń północno-zachodniej Wielkopolski. Zaczynamy dzisiaj, inaugurujemy kampanię wyborczą w tym okręgu. Jest mi niezmiernie miło wspólnie z kandydatami się z Państwem dzisiaj spotkać, ale jeśli Państwo pozwolicie, nim przejdę do prezentacji założeń kampanii i przedstawienia kandydatów, chciałem, ponieważ zawsze każde wybory coś zaczynają, coś się kończy, w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować panu posłowi Stanisławowi Galembie, który miał dzisiaj z nami być, ale względy osobiste to pokrzyżowały, za wieloletnią pracę jako parlamentarzysty Polskiego Stronnictwa Ludowego w tym okręgu. Pracy, którą charakteryzowała taka bliskość sprawom, które nurtowały lokalne społeczności tego okręgu. I dzisiaj w ten symboliczny sposób chciałem na konferencji od tego zacząć. Do tych wyborów przystępujemy drużyną osiemnastoosobową. Drużyną, myślę, która swoim składem będzie stanowiła bardzo ciekawą ofertę dla wyborców, którzy dwudziestego piątego października udadzą się do urn, żeby wybrać swoich przedstawicieli w parlamencie. Drużyną, która przede wszystkim reprezentuje wiele środowisk, bo są z nami znamienici samorządowcy i to wszystkich szczebli, zarówno gminnego, jak również powiatowego i wojewódzkiego. Są reprezentanci stowarzyszeń i organizacji pozarządowych, społecznicy zaangażowani, ale również przedsiębiorcy i osoby reprezentujące środowisko rolnicze. Co ważne, to są też osoby, które tu żyją, tu pracują, które nikt zza biurka w Warszawie nie zesłał tu do y, kampanii wyborczej, do, do startu w wyborach. To są wreszcie osoby, które tu mają swoje osiągnięcia. Tu pokazały, że nie tylko potrafią pięknie się uśmiechać, tak jak my dzisiaj do Państwa, ale, ale również mają na konferencjach prasowych, ale mają konkretne osiągnięcia. Wszyscy bez wyjątku pokazali, jak można rozwiązywać problemy społeczne, jak y, definiują y, służbę, służbę publiczną, bo y, ubieganie się o mandat poselski to jest y, Pewnego rodzaju służba. My tych ludzi mamy od pierwszego miejsca do, do ostatniego. Wiele się też mówi o tym, że potrzeba nam w polityce młodości. Myślę, że nasza lista, moja skromna osoba wyznaczy w tym względzie standard w okręgu, bo z tych informacji, których, które docierają, to właśnie nasza lista będzie miała najmłodszego lidera spośród wszystkich liczących się środowisk startujących w naszym, w naszym okręgu wyborczym. To wreszcie, szanowni Państwo, może się trochę powtórzę, ale kandydaci przeszli demokratyczną weryfikację. To tutaj ustalono kolejność listy. Nikt w Warszawie nie wyznaczał, kto będzie pierwszy, kto drugi, a kto, a kto ostatni. Tak powstawała nasza lista. Przechodząc do listy, pozwolę sobie Państwu przedstawić naszych kandydatów, kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego w wyborach, które odbędą się dwudziestego piątego października. Miejsce osiemnaste na naszej liście to pani Renata Małecka, przedstawicielka powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego, dyrektor edukacji Lubasz. Miejsce siedemnaste po mojej lewej stronie przedstawicielka powiatu nowotomyskiego pani Katarzyna Rola. Miejsce szesnaste przedstawiciel powiatu szamotulskiego pan Maciej Chałupka, fizjoterapeuta, pedagog, też samorządowiec. Miejsce piętnaste pani Agnieszka Mrotek, radna Rady Powiatu Pilskiego. Miejsce czternaste przedstawiciel powiatu pilskiego pan Jan Marek Kulik. Miejsce trzynaste obecny z nami pan Andrzej Bobrowski, dyrektor oddziału terenowego Agencji Rynku Rolnego. Miejsce dwunaste pan Eugeniusz Kucner, to burmistrz Szamocina, przedstawiciel powiatu chodzieskiego. Miejsce jedenaste pani Agnieszka Magnucka, przedstawicielka powiatu pilskiego. Miejsce dziesiąte to pan Tomasz Kranc, wicestarosta wągrowiecki. Miejsce dziewiąte to przedstawiciel powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego, który jesteśmy umówieni na prezentację jego w przyszłym tygodniu. Ósma pani obecna pani Barbara Adamczak, reprezentantka powiatu grodziskiego, wiceprezes Gminnego Stowarzyszenia Kobiet Aktywnych w Grodzisku Wielkopolskim. Szóste miejsce na liście to pan Andrzej, przepraszam, siódme to pani Dominika Koczorowska, przedstawicielka powiatu chodzieskiego, dyrektor biura, biura Lokalnej Grupy Działania.
Dolina Noteci. Szóste miejsce pan Andrzej Wita, przedstawiciel powiatu wolsztyńskiego, dobrze znany wiceprzewodniczący Rady Powiatu Wolsztyńskiego. Piąte miejsce Julian Mazurek, starosta międzychodzki. Czwarte miejsce Irena Wojciechowska, przedstawicielka powiatu szamotulskiego, wiceprezes lokalnej grupy działania Puszcza Notecka. Trzecie miejsce Ryszard Gołaski, starosta złotowski. Drugie miejsce obecny z nami dzisiaj przedstawiciel właśnie powiatu nowotomyskiego, gospodarz można powiedzieć, pan Ryszard Napierała, radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, ale przede wszystkim znany z bycia wieloletnim burmistrzem Opalenicy, który też kilkukrotnie był laureatem konkursów na najlepszego samorządowca wielkopolskiego. Myślę, bardzo dobrze znany społeczności powiatu nowotomyskiego. Miejsce pierwsze moja skromna osoba, Krzysztof Paszyk, obecnie przewodniczący Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Bardzo, yy, myślę, tak jak powiedziałem, zróżnicowane, zróżnicowany, zróżnicowana i ciekawa propozycja yy, wypływa z tej drużyny, którą pozwoliłem sobie yy, zaprezentować. Yy, Taki miks doświadczenia i młodości. To jest ważne w każdym zespole ludzkim, w którym sobie wyznaczamy jakieś istotne cele. Chcemy do tej kampanii, co ważne i tym chciałem podsumować, chcemy do tej kampanii iść tak, jak tu jesteśmy właśnie. Nie sami, nie egoistycznie prowadząc tą kampanię, ale właśnie zespołowo, wspólnie pokazując, że we współpracy jest siła, bo to jest swoista dewiza i taki wspólny mianownik osób, z którymi się udało nam stworzyć ten osiemnastoosobowy zespół. Tyle z mojej strony. Myślę, że gospodarze, kandydaci reprezentujący powiat nowotomyski też uzupełnią tą moją wypowiedź.
Podał aktualności.
Brawo.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak już tutaj pan Krzysztof zaznaczył, jestem jedną z kandydatek z miejsca siedemnastego. Jestem radną tutaj miejską w Nowym Tomyślu. I tutaj warto zaznaczyć, że jako jedyna kobieta zdobyłam mandat radnego w gminie. Ponadto jestem wiceprzewodniczącą Komisji Komunalnej Prawa i Porządku Publicznego, członkiem Komisji Obszarów Wiejskich, Gminnej Rady Pożytku Publicznego, jak również stowarzyszeń takiego jak Pokochaj Wieś, jak również Stowarzyszenia Nowe Pokolenie Nowego Tomyśla, z którego startowałam w jesiennych wyborach z wielkim sukcesem. Co mogłabym o sobie jeszcze powiedzieć? Wiem, jak ważne jest to, jaki wpływ mamy na, na społeczeństwo, które nas otacza. W związku z tym od kilku lat działam społecznie, jestem też również koordynatorką rejestracji potencjalnych dawców szpiku na terenie tutaj Wielkopolski, nie tylko na, na powiecie nowotomyskim, ale i całej Wielkopolski.
Z ramienia partii tutaj P S L, zgrupowania, startuję, ponieważ wieś jest bardzo mi bliska. Wychowałam się na wsi, ukończyłam również szkołę rolniczą, startowałam do, do Rady Miejskiej, również z okręgu wiejskiego. Jest to ugrupowanie, które skupia się głównie na celach, a nie na podziałach, na sporach. W związku z tym podjęłam taką decyzję, aby startować z ramienia P S L. Wie, tutaj akurat powiat nowotomyski nigdy od czasów wolnej Polski nie miał swojego przedstawiciela w Sejmie. W związku z tym no, liczę na to, że, że mieszkańcy oddadzą na mnie głos, że zaufają mi, co spowoduje, że będziemy mogli wspólnie decydować o problemach i rozwiązywać je tutaj całego powiatu nowotomyskiego. Dziękuję.
Ryszard Napierała, kandydat z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego, pozycja numer dwa na liście w okręgu trzydziestym ósmym. Tak jak powiedział nasz lider, idziemy drużyną do tych wyborów, drużyną, która składa się z osób takich, które pokazały swój profesjonalizm w pracy zawodowej, ale także dały się poznać jako doskonali samorządowcy, ludzie, którzy zajmują się też i są aktywni w przestrzeni, w przestrzeni społecznej. To, co motywuje mnie osobiście, mając wieloletnie doświadczenie samorządowe, zarówno na szczeblu gminy, powiatu, jak i w tej chwili województwa, to to, że mogę spojrzeć z wielu, z różnej perspektywy na te problemy, które dotykają tutaj mieszkańców. I to, co mnie motywuje do ubiegania się o mandat, to właśnie chęć załatwienia tych zwykłych ludzkich spraw. Oprócz tych, których, o których słyszymy często w mediach centralnych, tych, które mają wymiar międzynarodowy, ludzie przecież na co dzień doświadczają problemów i spraw tutaj, w miejscu, w którym mieszkają. I te sprawy chciałbym, jakby, żeby miały jak najlepszy dla nich wymiar, żeby były jak najkorzystniej dla nich rozwiązywane. To jest dla mnie największa motywacja, by startować w wyborach do Sejmu.
Miejsce na konferencję nie wybraliśmy przypadkowo. Za naszymi plecami jest Sąd Rejonowy w Nowym Tomyślu. Sąd, który na ponad rok stracił swoją autonomię, stając się filią innego sądu. I to przywrócenie sądu właśnie rejonowego jest też przykładem pewnej filozofii, którą kieruje się Polskie Stronnictwo Ludowe. A żeby poza polityką krajową, która dominuje nasz parlament, także mieć na względzie te problemy lokalne, pewne dążenia, ambicje lokalnych społeczności, czego wyrazem właśnie były dążenia do przywrócenia autonomii Sądu Rejonowego w Nowym Tomyślu i to staraniem niewielkiego klubu parlamentarnego, ale w poprzedniej kadencji się udało. Traktujemy to po pierwsze jako duży, duży sukces, wyjście naprzeciw oczekiwaniom Polski samorządowej, ale też nasz sukces, przykład właśnie, że ważne nie tylko są pewne trendy, które się w polityce, w parlamencie odbywają, ale też te konkretne sprawy tu na miejscu, w naszych małych ojczyznach, dotyczące naszych małych środowisk. Czy jakieś pytania z Państwa strony?
Jeśli nie, to bardzo serdecznie dziękujemy. Mimo niełatwej pory za to, że, że Państwo do nas dotarliście. No i dużej konkurencji, jaką stanowi festiwal oczywiście. Dziękuję bardzo.